Witajcie moi kochani! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować nasz nowy produkt. To ciasto ucierane białe yogo-fruit. Aczkolwiek nie sugerowałbym się zbyt mocno nazwą yogo-fruit, bo co prawda jogurt jest zawarty w mieszance, ale chodziło nam bardziej o stworzenie produktu, który będzie mocno uniwersalny u Was na cukierniach. Czyli damy tam owoce, zapieczymy z owocami, zrobimy z tego blaty, zrobimy z tego babeczki. To jest coś takiego jak biszkoptowo-tłuszczowe, cięższe ciasto. Smak tego jest neutralny, tam czuć masło, tam czuć jogurt, ale w takich zbilansowanych proporcjach. Ciasto jest mocno uniwersalne. Jak będzie wyglądać, oczywiście zobaczycie sobie po wypieku. A więc tak, jak widzicie, mamy blachę. Będziemy używać co prawda papieru pergaminowego, ale tak czy siak zazwyczaj tą blachę traktuję tłuszczem. Dlaczego? Bo wtedy mam pewność, że rozsmarowywane ciasto na blaszce nie będzie nam się przesuwać wraz z papierem. Później, wiecie, jakieś tam zgnioty się robią, ciasto podcieka pod blachę. No jest to dosyć trudne do zrobienia. A smarując tłuszczem, papier nam bardzo fajnie przylgnie do blachy. Poza tym do ciast biszkoptowo-tłuszczowych stosuję ten papier dwa razy. A to dlatego, że ciasto jest ciężkie. Tego ciasta jest dosyć sporo. Na górę kładziecie sobie owoce, często mrożone, więc temperatura w piecu od dołu i od góry jest taka sama. Gdzie nam zacznie szybciej chwytać? No oczywiście od dołu. Dlatego zawsze ten spód na dole, spód tego ciasta jest ciut ciemniejszy. Ja sobie daję dwa papiery i to dosyć mocno niweluje ten efekt. Ono jest fajne kolorystycznie od góry do dołu, a i moim zdaniem rozrost tego ciasta jest dużo fajniejszy. Ten arkusz papieru też sobie spryskuję tłuszczem. Jeżeli będziecie pokazywać ten film pracownikowi, to pracowniku, pamiętaj, wszystko tak samo, tylko 3 razy szybciej. Ok, blacha przygotowana, zaczynamy ważyć składniki. Oczywiście zaczynamy od płynnych. Woda 80 gram, olej 700 gram i jaja kilogram 100 gram. Ja stosuję jaja zwykłe, aczkolwiek bez różnicy w zastosowaniu takich jaj czy zastosowanie jaj, które No dobra, 8 deko przeszło, już się nie ma co czepiać. A zastosowaniu takich jaj, jak wy stosujecie, czyli kartony z masą jajową. Nie ma tutaj różnicy. Jedyna różnica będzie minimalna na początku mieszania ciasta. Znowu zauważycie, że ta masa może być delikatnie płynniejsza, ale finalnie nie ma to najmniejszego znaczenia. Płynne mamy, do tych płynnych dodajemy cukier. Tak, cukru nie ma w mieszance. Cukier dodajemy z osobna, więc tu po pierwsze możecie sobie Państwo stosować różne dozowanie tego cukru w zależności od oczekiwanej słodkości. A dwa, w tym momencie nasz miks zamienia się na taki mini koncentrat, a więc dosyć fajnie wychodzi nam kalkulacyjnie. A więc ważymy cukier. 75 dekagramów. Cukier dodałem do składników płynnych, ponieważ wszystko poza miksem wlewamy do kociołka i tam mieszamy około 3 minutki na średnich obrotach. Chodzi o to, żeby go dobrze rozpuścić. Ten cukier musi być rozpuszczony w pierwszej fazie mieszania. Dopiero później dodamy ciasto ucierane białe i zamieszamy je razem. Ale spokojnie, po kolei. Przerzucamy całą masę płynną wraz z cukrem do kociołka. Miksu dodajemy kilogram, czyli powtórzę, że trzymamy się receptury z opakowania. Ok, mamy to. Teraz zakładamy kociołek pod maszynę. Włączamy sobie na niski bieg, używając potocznie zwanej rózgi. Ustawię 3 minuty. Tu jest ważna sprawa. Nie chodzi o to, żeby teraz napienić, napowietrzyć tą masę. Chodzi o to, żeby ona po prostu tylko i wyłącznie rozpuściła cukier. Gdy będę widział, że ona już jest gładka, wtedy dodam miks, zamieszamy wszystko razem. Pierwszy cykl mieszania dobiegł końca, czyli widzę po masie jest fajna, gładka, ta masa z cukrem, czyli to wszystko płynne z cukrem jest fajne, gładkie. Cukier roztopiony można dodać ciasto ucierane białe. Załączamy maszynę znowu na wolne obroty, tylko dlatego, żeby nam ta mokra masa chwyciła miks. Po prostu, żeby nam to nie wybuchło. Ok, i jak już będę widział, że cała masa zabrała nam miks ucierane białe do środka, wtedy podwyższam obroty. I teraz słuchajcie, ważna sprawa. Teraz to rozbijam po prostu. To jest około 30 sekund. Daję na najwyższe obroty. Przestawiłem maszynę na najwyższe obroty i obserwuję, patrzę, jak już znikną grudki, ściągam z maszyny. Nie możecie tego robić za długo, ponieważ przebijając te ciasto, one będzie coraz bardziej gumowate. Mamy to.
Postaram się Wam pokazać konsystencję tego ciasta do kamery. Zobaczcie, ono jest fajne, długie, ale nie ciągnie się zbyt mocno. Fajnie nam się rozleje po całej blaszce. Masę wylewamy. No i rozgarniamy ją packą łamaną do wszystkich rogów i boków blachy. Teraz oczywiście na górę również zapieczymy sobie z owocami. Chcę, żeby Wam pokazać, jak fajnie te ciasto unosi, zarówno świeże owoce, mrożonki. A pamiętajcie, że za niedługo nadchodzi okres owoców, więc myślę, że to ciacho będzie idealne, żeby powiększyć Waszą półkę sprzedażową do maksimum. Mamy przygotowane owoce, mamy przygotowany blat i zaczynamy od tych większych kawałków, czyli od truskawki. Tu jest fajna sprawa z tym ciastem. Macie również pewność, że wszystkie owoce, które kładę na górę, one tam pozostaną podczas wypieku. One nie zapadają się, wszystkie utrzymają się na górze. Owoców mamy 1,5 kilograma na górze. Dobra, słuchajcie, ciasto gotowe, ustawiamy piec. Jeżeli chodzi o wypiek, tu podobna sytuacja jak z ciastem czekoladowym. Dobrze jest ustawić sobie tą temperaturę delikatnie niższą niż te standardy, które macie na cukierniach. Ok, jeżeli tam idzie na waszym piecu cały czas wypiek na 180 stopniach, nie zmieniamy tego, bo trudno przestawiać przy każdym cieście temperaturę pieca. Ale jeżeli jest taka możliwość, możecie sobie piec przesterować. Proponuję, żeby zniżyć go do temperatury 170 stopni. Tu podobna zasada. Ciasta biszkoptowo-tłuszczowe wolą mniejszą temperaturę, wcale nam nie wysną, a ładniej, równiej i wyżej nam się wypieką. Jeżeli temperatura jest zbyt wysoka, ciasto dostaje dosyć mocny szlak na początku, zapiekają się ramki, już ma ciężko się podnieść, tak jak może to zrobić w temperaturze ciut niższej. Zamykamy komin. Wtedy te ciasto jeszcze ładniej nam się piecze w tych oparach z owoców. Ustawiamy czas na godzinę i 10 minut, czyli 70 minut. Wszystko mamy gotowe. Możemy wjeżdżać z blachą. Słuchajcie, czas minął, godzina 10 w piecu. Sprawdzamy, jak nasz wypiek wygląda. Podobnie jak w cieście czekoladowym, sprawdzamy lekkim dotykiem, ale mniej więcej na środku blachy, czy ciacho odbija nam jak gąbka. Proponuję też nie przesuszać tego ciasta, bo to najczęstszy błąd, który zauważam przy produkcji ciast biszkoptowo-tłuszczowych. Tu jest idealnie, godzina 10 minut w piecu, 170 stopni góra-dół. Teraz ciasto wsadzę do szokówki i za niedługo widzimy się na żelowaniu.
Kochani, ciasto gotowe. Jak widzicie, wszystkie owoce zostały na górze. Pozostało nam zabezpieczyć je przed nadmiernym wysychaniem. Zastosujemy nasz żel. To jest Donut Glaze tak zwany. Żel na gorąco. On jest 100%. Podgrzewamy go do temperatury 70-80 stopni. On po prostu wtedy się upłynnia i możemy pomalować bądź wyszprycować z pistoletu żel na górę. On nie jest wciągany przez ciasto do środka. On tak jak smaruje pędzlem po górze, to on robi taką chmureczkę przezroczystą na górze. Jest idealnie klarowny, a poza tym będzie przez 48 godzin bardzo mocno błyszczał. On wygląda jak przed chwilą nałożony. Poza tym żel ten możecie wykorzystywać do oblewania wszelkiego rodzaju tartoletek, tartych z owocami, jakieś babeczki z kremami i z owocami. Bardzo długo wytrzymuje na produkcie, ale co najważniejsze, jego z czasem nie ściąga, bo z żelami na gorąco często robi się tak, że one na świeżo po położeniu na ciastach bardzo fajnie wyglądają, ale po jakimś czasie zaczynają odparowywać, co powoduje, że one się gdzieś tam lekko wyginają, ściąga ten żel, nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Tu ten problem przez 48 godzin, a nawet i troszkę dłużej, ale wiadomo, że nie będziemy sprzedawać ciasta przez tydzień, ale ten problem niknie. Ciasto wygląda naprawdę apetycznie. Jeszcze w waszych ładnie oświetlonych witrynach połysk tego żelu zrobi potężną robotę. Ciasto zażelowane można wrzucać na sklepy. Za chwilę pokroję na kawałeczki, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda struktura tego ciasta. Smaku i zapachu niestety Wam nie przedstawię, bo jeszcze technologia nie pozwala, ale myślę, że za jakieś 100 filmików będzie już to możliwe. Kochani, ciasto białe ucierane yogo fruit jest gotowe. Wygląda wyśmienicie. Zobaczcie, wszystkie owoce zostały na górze, tak jak obiecałem. Spód nie jest wysoko zapieczony, on jest tylko faktycznie na dole. Ten miękisz wygląda mocno domowo i kolor wygląda naturalnie. Wygląda faktycznie jak ciacho robione na jajkach. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!